Cześć, witajcie. Także dzisiaj czas pokazać Wam, jak wygląda mój staw latem. Mój nowy staw. O proszę. Patrzcie, ile wody nie ma. Wody nie ma, no brakuje z dobry metr. Nie, no około metra. No i co? Dzisiaj sprawdzimy, połowimy sobie troszeczkę siatką metr na metr, podrywkiem. Zobaczymy, co nam się wytarło. Tutaj zobaczcie, że posadziłem lilię. Chciałbym od razu podziękować Darii za, za lilię. Zobaczymy, mam nadzieję, że się przyjmą. Zobaczcie, ile jeszcze wody brakuje. Jak napompowaliśmy, to mieliśmy cały staw, a teraz no słabo to wygląda, przyznam Wam szczerze, ale z drugiej strony jest to pierwszy rok po wykopaniu stawu, więc to normalne, że ubytki wody są największe. Zobaczymy, jeszcze przeczekamy do następnego roku. Jeżeli nic się z tym nie poprawi, myślę, że będzie trzeba pogłębić tutaj tą końcówkę, po prostu koparką. Ja na dzień dzisiejszy myślę, że sobie zrobię tutaj przekop. Tutaj połączę ten staw z tym dużym rurą, na tej samej zasadzie, co tam jest zrobiony spust, po to, że jak będzie maksymalny poziom w tym dużym stawie, woda będzie przepływać także do tego małego stawu i wtedy przez okres jesienno-zimowy będę miał maksymalny poziom wody również w tym stawie. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało i czy, i czy w następnym roku będziemy mieli dużo więcej wody. Jeżeli tak będzie, to, to tak zostawimy. Jeżeli nie, no to ten brzeg tutaj, co jest, będzie trzeba chyba pogłębić koparką. Na razie, na razie jest za mało wody, ale z drugiej strony dobrze, że to zarosło, bo jak się zaleje, to w ogóle ryby będą miały dużo miejsca, żeby się pochować tam w tych zielskach. Aktualnie do stawu wpuściłem mm, małego sumika. W zasadzie ojciec złowił małego sumika. To uratowaliśmy go przed patelnią i trafił do tego stawu. Mm, ogólnie suma do stawu się nie daje, ale ten staw tutaj są same płoteczki, które się wytarły, więc tutaj zbytnio dużych szkód nie zrobi jeszcze w, tak, w takiej wielkości, jaki jest. Wpuściłem także małego szczupaczka. No kurde, złowiłem na tamtym, na tamtym stawie takiego malutkiego szczupaczka. Wprawdzie szczupak miał czterdzieści chyba cztery centymetry, ale był tak chudy, widać, że sobie nie dawał rady, więc go wpuściłem tutaj. No i już złowiłem nawet trzy malutkie sandaczyki w tamtym stawie. To jednego, największego dwadzieścia osiem centymetrów też tu wpuściłem. Czyli mamy trzy drapieżniki, trzy różne drapieżniki. Patrzcie, udało się złowić sandacza na tym drugim stawie, dwadzieścia osiem centymetrów.
Tu mam już wytartą płotkę, możliwe, że i karasie pospolite. No i co? Wrzucimy sandaczyka. Niech ma, niech tłucze tą płotkę, niech po prostu rośnie. Ale tutaj to będzie miał raj. No idź sobie. Idź sobie do raju. No i dzisiaj troszeczkę tutaj pokażę Wam, jak to wygląda. Wrzucę trochę chleba, zobaczycie, jak drobnica podchodzi, jak płotki podchodzą do chleba. Podrywkiem złowimy troszkę tej drobnicy. Drobnicę może wykorzystamy do łowienia na tamtym stawie. Zobaczymy, co nam weźmie na małą płoteczkę. A większe płotki, kilka płotek większych również zabiorę i wykorzystamy do połowu na żywca w tym stawie, gdyż w tym stawie aktualnie mam dosyć czystą wodę, ale jak na złość próbuję łowić szczupaka, w ogóle nie ma żadnej reakcji. Złowiłem jeszcze tam, nie wiem, dwa tygodnie temu jakiegoś tam większego, a teraz cisza, po prostu one nie reagują na moje wabiki, zatem podsuniemy mu żywca tutaj właśnie gdzieś, tu gdzie jest głębiej, zobaczymy, czy się uda złowić szczupaka. Podejrzewam, że, że damy radę to zrobić, ale, ale to są ryby, więc wszystkiego można się spodziewać. Najpierw połowimy na wędkę. W zasadzie nie mam białych robaków ani pinek, mam czerwone robaki, ale te takie najmniejsze, więc myślę, że kawałek czerwonego robaczka będziemy zakładać, to te płotki powinny brać. Z drugiej strony zobaczymy, ile wody jest w tym najgłębszym miejscu. Ja myślę, że tak blisko dwóch metrów, ale może być mniej. No z ciekawości, kurde, wędki nie odpalałem od wiosny. Ciupki haczyczek. Jedno wędkowanie tutaj zrobimy takie poważniejsze. Po prostu siądziemy tutaj, nałowimy tych płotek ile wlezie i przepuścimy je do tamtego stawu. Płotki tutaj zrobiły już swoją robotę. Narybek jest, to tam jak kilka większych zostanie na zimę plus narybek, to nic nie szkodzi. Będę chciał je przerzucić do tamtego stawu, ze względu na to, że tu wydra przyjdzie zimą. Dobra, zobaczymy, ile tu wody jest. Dobrze by było, żeby chociaż z półtora metra, żeby tyle o... i żeby spławik stał. No, teoretycznie tam jest najgłębiej i... Uff, dobrze, jest. No, to nie jest tak płytko na szczęście. Aktualnie ile? No dobre półtora metra wody. Myślę, około dwóch metrów powinno być.
Będzie? Teraz powinien być chyba na dnie. Jest na dnie. No to nie jest źle, zobaczcie. Od ołowiu do góry spławika, no prawie równo ze mną, czyli nie wiem, z metr dziewięćdziesiąt jest. No to nie jest źle. To jak na stawek to nie jest źle. Jak na stawek, który stracił tyle wody. Wiadomo, płotka pływa w toni, więc zrobimy taki gruncik trochę przy dnie. A zrzucimy kukurydzy. Standardowo. W tym stawie nie karmię zbytnio. Od czasu do czasu trochę kukurydzy rzucę na dno. Plus e, chleb. Jak mi zostaje jakiś chleb e, w kuchni, który już za bardzo nie nadaje się do jedzenia, to tutaj wyrzucam. I to po prostu małe rybki jedzą ten chleb. Oczywiście chlebem za bardzo nie należy karmić naszych ryb, to ze względu na to, że potrafi zakwasić wodę w dużych ilościach. Ja rzucam tu bardzo mało i jeżeli ten chleb znika powiedzmy w ciągu pięciu minut, no dobra, powiedzmy do dziesięciu minut, to nic się nie dzieje. O, tam gdzieś ryba się fajna rzuciła, chlapnęła, no to tak będzie. No ale dobra, patrzcie jak to wygląda teraz. Rzucimy troszkę chleba. Zobaczcie, jak tu rybki reagują. W ogóle drobnicy jest tyle. No efekt pożądany mam. To co chciałem, to mam. Mam dużo drobnicy. Zobaczcie. A zaraz podrywkiem sprawdzimy, czy to jest to tylko płotka, czy udało się karasie pospolite też wytrzeć. Fakt faktem było ich tylko pięć sztuk. Tak jak widzieliście, wpuściliśmy tylko pięć sztuk. No ale może to wystarczyło. Na razie widać samą drobnicę, miejscami takie większe ryby, to są też płotki. No dobra, wody nabierzemy. Kurde, nabrać wodę tutaj. To będzie wyzwanie. No metr dziewięćdziesiąt, no to nie jest źle. Wygląda tak bardzo płytko, a tu proszę, jest dużo. Patrzcie, pałka zaczyna mi zarastać brzegi. Pałki w ogóle tu nie sadziłem. Nie, ale ten wstaw, mówię, fajnie wygląda. Bez karpi całkiem inny, nie ma. Nie ma tej takiej wody mętnej. Mówię, drapieżniki, które tu wpuściłem, ten i szczupak i sandacz mają raj. Po prostu tyle tej drobnicy jest, że mają tutaj raj.
No, sum to nie wiem, jak sobie daje radę w stawie, gdzie jest tylko płotka, gdyż płotka pływa w toni. To po prostu sum musi się podnosić, musi szukać tej płotki. Ogólnie w stawach z sumem jest tak, że, że działa jak odkurzacz. Po prostu zjada wszystkie drobne ryby, które, drobne lub większe ryby, które zmieści do pyska. Taki był plan, żeby po prostu mieć tu drobnicę i mamy drobnicę. A zobaczymy. W zasadzie łowię prawie, że jak w wannie. Rzut, już jest branie. I co złowię, jak myślicie? Ja myślę, że płotkę. O, patrzcie. Jest płoteczka. No i kilka takich płoteczek weźmiemy, przerzucimy do tego drugiego stawu. W zasadzie do siatki je wrzucimy. Będą czekały na, na wędkowanie. Z dziesięć sztuk złowimy. A któregoś razu po, posiedzimy z dwie trzy godziny. Złowimy ich ile wejdzie, ile się da i po prostu wpuścimy do dużego stawu. No to szybko chyba nam pójdzie. No i nawet robak wystarcza. Nie trzeba mieć wcale białych robaków. Czerwony robak. Kurde, tamten mi uciekł. Dał drapaka. Położyłem go na opakowaniu, no ale nie ma znaczenia. A tu czuć troszkę mniejsza ryba. Ja wiem, że te płotki to były takie, no ta to ładna, grubiutka. Wybieramy po prostu mniejsze, takie, które jeszcze na żywca się będą nadawać. No ciekawi mnie, czy karaś pospolity się wytarł. No mało ich tutaj było, no. Nie ma tej pewności, ale płotkę już tu zawsze będę miał.
Te, te płotki, które biorą, widzę większe, to po prostu wracają z powrotem. Ich na żywca nie chcę. Za duże są. Chociaż kurde, ten szczupak też jest duży. No ale dobra. A ta jest troszkę mniejsza i to weźmiemy. Może nawet nie, nie dziesięć, tylko weźmiemy sobie pięć sztuk. Aż dziesięciu nie potrzebujemy. Już mamy cztery. O, ta walczy, ta będzie większa. Ta jest duża płotka. Jeżeli to płotka. Nie no, płotka. Patrzcie. Patrzcie, jaka piękna. Teoretycznie tą płotkę od razu przerzucimy do tego dużego stawu. Ona jest dosyć duża, więc powinna sobie radę dać. W końcu tutaj mamy wzdręgi tej samej wielkości. To z wzdręgami powinna dać sobie radę. Idź tam troszkę dalej. Nie chciałem jej blisko puszczać, żeby nie było, że zaraz puszczę, a już szczupak chapnie. Patrzcie, już w opadzie wziął. A co tu się dziwić, jak tu tyle ich jest. No i dobra, i ta jest piąta. Jeszcze może parę rzutów zrobimy, jak jakąś większą rzucimy, złowimy, to ją wrzucimy do tego dużego stawu. Ale po prostu widać, jak te ryby się błyskają. Zatem no, drobnicy jest multum. O, tu jakaś maluśka. No to tym bardziej tu weźmiemy. Ale płoteczki grube. Widać, że im tu nic nie brakuje. No to mimo, że tak mało wody w tym stawie, to ja mam metr dziewięćdziesiąt tam w najgłębszym miejscu. To nie jest tak źle.
O, troszkę większa, to też przerzucimy, ale więcej, więcej ich nie będziemy już rzucać. Nie będziemy ich łowić, ale ryby skaczą na tym drugim stawie. Dobra, wystarczy. Wystarczy tego łowienia. Chyba coś złowimy. Ryby się tak błyskają, ich tyle tu jest, że powinniśmy coś złowić. Może być, że będę musiał tam gdzieś daleko rzucać. Patrzcie, żadnej ryby, a tyle drobnicy jest. No niestety, trzeba daleko rzucać. Trzeba mi gdzieś rzucać aż tam. No, myślę, że tutaj będzie ok. Ciekawe. Nie wiem, tutaj to raczej za płytko jest, ale zobaczymy, czy coś podejdzie do tego chleba. O, widzę, drobnica już jest. Widziałem, już była nad, nad drutami od siatki. Więc tu już można próbować. Patrzcie. Zobaczcie, co ja złowiłem. Widzicie tutaj? Wychodzi na to, że kiełbie mi się wytarły. Jest bardzo dużo kiełbia, jest i płotka. To jest malutka płoteczka. O. To jest malutka płoteczka, a to są kiełbie. W takim bądź razie kiełbie mi się wytarły. Ale jaja, nie dałbym wiary, że mi się kiełby wytrze. <laughs> No ale dobra, zobaczymy. Chyba że po prostu aż tak trafiłem. Zobaczymy, rzucimy jeszcze raz. Zobaczymy tak ciągnąć. E, płotkę ciężko złowić, ale kurde, ile kiełbi nałowiłem. Może być, że przypadek, że po prostu trafiłem na statko kiełbi. A może być po prostu, że się wytarły. Moim zdaniem się wytarły. Patrzcie. Co tym razem? Głównie kiełbie, jedna płoteczka. Kiełbi jest tyle, że widzę, że na bank one się wytarły.
Jedna płoteczka. Karasia pospolitego na razie nie widać, więc podejrzewam, że karasi pospolitych nie będzie. Na niego nam przyjdzie dłużej czekać. Także płotka się wytarła, to było wiadome. Kiełb się wytarł, to akurat była niewiadoma. Dawałem tak w, w zasadzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że się wytrze. A karasia pospolitego jak nie było widać, tak nie widać. Podejrzewam, że pięć sztuk to za mało. Ale karaś pospolity nie pływa w toni tak jak płotka, więc jest możliwe, że go ciężej jest złowić. Mówię o tym malutkim, wytartym. Zatem na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że i płotka, i kiełb się wytarł. No i mam drobnicę w stawie po to, by łowić na tym dużym. O, znowu kiełbik. Ale ja tych kiełbi już więcej nie będę łowił. Myślę, że mi wystarczy, że tyle co złowiłem wystarczy mi. Przyjdę dzisiaj po południu i po prostu rybki wykorzystam na żywca. Nagramy dla Was jakiś film. Także ja już kończę. Dzięki, że oglądaliście film. Rybkom damy na razie spokój. I co, zapraszam na kolejny film. Cześć!